Ja, brat Mariusz Kozioł, wyznaję moją mocną wiarę we wszystkie poszczególne prawdy zawarte w symbolu wiary. To jest, wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Ponadto mocno wierzę w to wszystko, co zawiera Słowo Boże, spisane lub przekazane i co Kościół przez uroczyste ogłoszenie albo przez magisterium zwykłe i powszechne podaje do wierzenia jako prawdy objawione i boskie. Z mocą uznaję i przyjmuję wszystkie poszczególne prawdy dotyczące doktryny wiary i zwyczajów proponowanych i określonych przez Kościół. Przyjmuję także z należnym zakonnym szacunkiem, całą moją wolą i umysłem nauczanie, jakie papież czy kolegium biskupów podaje, wykonując prawdziwie urząd nauczycielski, chociażby nie ogłaszali tej nauki w sposób definitywny. Przyjmując urząd wikariusza prowincji, przyrzekam zachować zawsze łączność z Kościołem katolickim, tak przez moje słowa, jak i przez sposób działania. Wypełnię z wielką troską i wiernością wszystkie obowiązki, do których wzywa mnie Kościół, tak uniwersalny, jak i partykularny, w którym według przepisów prawa zostałem wezwany do pełnienia mojej posługi. W wykonywaniu urzędu, jaki został mi powierzony w imieniu Kościoła, zachowam i przekażę wiernie nienaruszony depozyt wiary, odrzucając każdą doktrynę przeciwną. Będę podtrzymywał dyscyplinę wspólną całemu Kościołowi i przyczyniał się do zachowywania wszelkich przepisów kościelnych, w szczególności zawartych w kodeksie prawa kanonicznego.
Zachowam z chrześcijańskim posłuszeństwem to, co święci pasterze ogłaszają jako prawdziwi doktorzy i nauczyciele wiary lub co ustanawiają jako zwierzchnicy Kościoła i w jedności z biskupami diecezjalnymi, zachowawszy charakter i cel mojego zakonu, będę działał na rzecz pracy apostolskiej, aby pełniona w imieniu i z nakazu Kościoła była zawsze z nim w jedności. W końcu przyrzekam wypełniać wiernie wszystkie obowiązki, które dotyczą mojego urzędu według przepisów konstytucji naszego zakonu. Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykają moje ręce.